By dać Ci poczucie wyjątkowego odprężenia i komfortu w czasie snu, stworzyliśmy unikalną kolekcję produktów Pan Materac. Model Tempo to materac o statusie produktu rehabilitacyjnego, który wyróżnia się stabilnym podparciem kręgosłupa i idealnym dopasowaniem do budowy Twojego ciała. Uzyskaliśmy to przez innowacyjne połączenie trzech rodzajów piany. Za idealne podparcie wszystkich części ciała odpowiada rdzeń ze starannie dobranej pianki wysokoelastycznej. Poprawa wentylacji oraz ochrona przed gromadzeniem się kurzu i roztoczy to zadanie precyzyjnie zaprojektowanych nacięć i przewiewnej pianki HR. Natomiast redukcję nacisków powstających w czasie snu i efekt przyjemnego otulenia uzyskaliśmy, umieszczając w górnej części 6-centymetrową warstwę termoelastycznej piany Visco. Regulację poziomu wilgoci podczas snu i wentylację wkładu ułatwia wysokiej jakości pokrowiec Tencel z umieszczoną po bokach taśmą 3D. Zadbaliśmy również o pewność Twojego spokojnego snu na długie lata i objęliśmy model Tempo 10-letnią gwarancją producenta. Pan Materac. Bohater Twoich snów.